Co? Jak to kobieta? Kobieta teraz? To co one, nie mają tarota, te kobiety? Następna! Wejść! Mów, jak się nazywasz i skąd przychodzisz. I to już można do tego kameru tutaj mówić? Już mogę mówić? Dzień dobry, święta wyrocznio. Ja się nazywam Janina Milewka. Nie gra. Zepsuła się melodyjka. I ja przychodzę z domu. Yy, święta wyrocznio. Podejdź mi tutaj bliżej. Bliżej mi się tu pokazać. Nie gra. Melodyjka się zepsuła w tym misiu. Klauniku. Oż, Matko Boska, dziecko. Gra. Wszyscy wiemy, że świat jest pełen krzywdy. Krzywdy nie ubywa. Krzywda się mnoży, jak zaraza. Milewka, powiadasz. Milewka, nalewka. No ale, ale co nalewka? No co, co nalewka? Od razu nalewka, że niby pije, że pijaczka, bo co? Dziecko drogie, chciałbym uczynić dla ciebie wszystko. Ale nie sądzę, żebym cokolwiek mógł zrobić w tej sprawie. Jak to nie zdoła wyrocznia pomóc? To po co jest ta wyrocznia? Proszę pomóc. Proszę pomóc. Mów, czego chcesz. Ja bym chciała zapytać świętej wyroczni, czy będę miała dziecko. Tu zabawka dla dziecka. Czysta jest? Umyta? Pachnąca? Tak. A wszystko jest czyste. Wszystko jest czyściutkie, wszystko jest pachnące. Wszystko jest wyczyszczone jak należy. Dezodoranty są, kosmetyki są, widać. Wszystko i mogę pokazać nawet. Wszystko mogę pokazać od razu na miejscu, mogę badania przejść wszelkie. Nie! Na litość boską! Nie wolno! Zabraniam pokazywania czegokolwiek. To święte miejsce jest! Nie wolno tego robić! No to jak będzie, wyrocznie droga?
Będzie bejbik? Majtki nosi? Nie, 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 nie. Cofam to pytanie. Cofam to pytanie. Wycofuję. Bejbik, powiadasz. Nie chcę ci dziecko przykrości sprawiać. Ale czyś ty kiedyś przyglądała się sobie? Tak na poważnie, tak na serio. Czy żeś na swoją facjatę spoglądała? No ale co majtki? Co już nie pyta o majtki? Majtki mogę pokazać, no mam majtki też. I że co mam niby? W lustrze mam się przeglądać, że niby co, ja brzydka jestem, tak? Że są niby ładniejsze ode mnie i to ładniejsze mogą mieć bejbiki zawsze, a te inne, oryginalne, ładne kobiety to już nie mogą mieć. Taka jest święta wyrocznia. Dyskryminacja od razu, bo są ładniejsze. Prawdy nie oszukasz. Wyrocznia wie wszystko. Tu się przejrzyj, w tym się przejrzyj. Zobacz i porównaj. Widzisz? Widzisz różnicę? Proszę zobaczyć. A po co ci bachor? Kolejny, skrzywdzony. Pewnie bite będzie to dziecko. Niszczone będzie. Wy, ludzie, nie potraficie wykształcić jednostki szlachetniejszej od siebie. Byleby bachora sformatować na własne podobieństwo, ociosać go jak kołek zwykły, by własną brzydotę w dzieciach oglądać. Ale ja bym kochała tego bejbika. Ja bym go bardzo kochała, ja mam bardzo dużo miłości w sobie, ja, ja wszystko mam w sobie, ja w sobie mam tyle rzeczy, że, że kto wie nawet, czy takich rzeczy to może nawet wyrocznia nie zna. W ogóle nie zna takich rzeczy wyrocznia, jakie ja znam. Co byś kochała? Kogo byś ty kochała? W tobie miłości nie widzę w ogóle. Nie ma w tobie miłości. Wirocz, wyrocznia wszystko widzi. Mało tych bachorów jest na świecie? Co to ma znaczyć? Planeta przeludniona jest. Całkowicie. Zarazy pełno poroznoszonej przez tych idiotów, pacanów, rozmnażających się zawsze bez celu, powierzających truciźnie swoją słabość do urojonego Boga. Co to ma być? I po co to się mnożyć bez celu jak króliki? I kto ma ci zrobić to dziecko? No spójrz, kto ma ci zrobić to dziecko? Ja mam ci zrobić to dziecko? Znajdzie się jakiś chętny? Gdzie ma się znaleźć ten chętny? No nie wiem. A to tak można? Można tak od razu tutaj? Przyjść na badania, zostać jak tam gdzieś, prawda, i, i od razu? Można by tak zrobić?
Kurwa, nie można, na litość boską, czyś ty zdurniała już do reszty, kobieto. Na rozpód mi się tu pcha do świętej wyroczni, zhańbić miejsce święte! Do tego jesteście zdolni, do profanacji świętości i wszelkich wartości. Nędza i bida w jednym, po tysiąckroć. Seks był? Kiedy? Gdzie? Pytam. No oczywiście, że był. Jak może nie być? Był. Był wczoraj. Chwała Bogu, wielkie to szczęście dla świata, a dla ciebie, dziecko, też szczęście, ale w nieszczęściu. Ale słuchaj słów wyroczni. Wyrocznia pomoże rozwiązać twój problem. No ale co, czemu nie będzie? Jak, no, no jak nie będzie? No to ja proszę bardzo. To ja mam ile czekać? No przecież ja wiecznie nie będę piękna i młoda. Ja tak staram się zawsze wszystko robić dobrze. I ładnie się ubieram nawet. Wszystko tutaj mam, o. Wszystko mam ładne. Wyrocznia mówi tak. Kontynuować tę pracę. W pupę. Cały czas. Bez końca. Od rana do wieczora, gdzie tylko się chce. I wierzyć, wierzyć w sukces. To jest podstawa. Nic nie zmieniać. Zrozumiano? Modli się? Łacinę zna? Pater noster qui est in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua. Jako w niebie, tak i na ziemi. Nie zna łaciny, uczyć się też łaciny. Łaciny mi się to uczyć. I przede wszystkim wierzyć, bo jak się łaciny nie nauczy, to nie będzie dziecka. No tak, tak, święta wyrocznia, no zrozumiano, no. Zrozumiano, no ale co, że jeszcze łacinę, no. Ja jestem wykształcona już. Co jeszcze mam robić? No łacina jeszcze po prostu. No ale dobrze, dobrze, no. Książki mi kupić tutaj, choć jedną. I zapłacić. Zapłacić, odejść do kasy i dopiero może odejść. Wszystko zrobię, wszystko zrobię, święta wyrocznia, wszystko nawet popieścić mogę, nawet co tylko wyrocznia chce. Co załatwić, gdzie tutaj zrobić, gdzie pokazać mogę wszystko. Precz! Do domu teraz. Nie wyłazić, nie szwendać się, robić to, co nakazano. I nie przychodzić mi tutaj więcej, bo dziecka nie będzie. I jeszcze jedno. Pić dużo. Dużo pić. Najlepiej pić od rana do wieczora. Wtedy dziecko będzie. No ale co pić dużo? Czego dużo pić? Wody.
Wody dużo pić. Dziękuję z całego serca, wyrocznio. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, wyrocznio. Nie ma już nadziei dla tego świata. Powiadam. Następny. Świat upadł.